W tym odcinku przetestujemy sobie Monstera Super Cola. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie napisane, że to jest Monster i że jest Super Cola. Aczkolwiek tutaj macie skład produktu, wartość odżywczą. Więc tak, tutaj macie historyjkę tego Monstera, kod kreskowy i aczkolwiek tutaj macie datę końca świata. Więc teraz możemy przechodzić do otworzenia. I nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Powiem tak, jest to tak identycznie gazowane jak zwykła cola. Kolor ma też taki sam. Więc teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Powiem tak, nie smakuje to na pewno identycznie jak zwykła cola, tak trochę inaczej. Nie wiem, jak to określić. Powiem tak, czuć sam posmak jakiegoś owocu, ale nie jestem w stanie określić jakiego. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 35 zł i 30 groszy, plus koszt dostawy. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest to typowy w swoim smaku. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest za drogi. Jest mi naprawdę ciężko określić smak tego. Jest to po prostu zwyczajny smak coli z jakimś tam dodatkiem, ale nie jestem w stanie po prostu tego określić. Więc teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 8 na 10, ponieważ jest to naprawdę coś niespotykanego, nietypowego w swoim smaku. Jak coś, link do tego monsterka macie w opisie. I na dzisiaj to koniec i pa pa!